Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Kebab Chefs Restaurant Simulator. I tak, w poprzednim odcinku kupiliśmy zamrażarki, nawet dwie. Jeszcze wcześniejszym mikrofalówkę i teraz będziemy wszystko dobrze grzali. I teraz bym chciał, wiecie co, kupić? Coś do domu. Tylko coś nie za drogiego, no bo mówię. I da się? Ha! Ale jaja. Matko. No dobra, więc tak, na pewno kupmy sobie klimę. Ona jest tylko za 5 dyszek, więc nie stracimy dużo. Łóżko to chyba takie mamy, więc nie przyda nam się. No dobra. No dobra, no to wszystko git, wychodzimy. Bo musimy na pewno zrobić zakupy i sorry, że te odcinki tak długo trwają, no ale nie da się inaczej, po prostu się nie da. Albo nie, wiecie co widzowie, teraz zrobimy może odcinek, jeszcze nie jestem tego pewien, teraz, że tylko gotujemy, bo nie wiem właśnie czy nam starczy, no dobra. Jesteśmy, hello, hello, poczekajcie. Tryb edycji, bo poczekajcie, wiecie co? Bo tutaj, poczekajcie. Halo. Tu mamy coś takiego, a nie, to nie powinno być. Dobra. Mniejsza z tym. Na pewno bierzemy tryb edycji, no bo no musimy po prostu tutaj mieć na przykład zmywak. O. O, tutaj jest dobrze. No i po prostu wszystko sobie poprzesuwać. Bo no to nam się przyda. Dobra. O, poczekajcie. Halo. To też przełóżmy, o. Niech nam gra. Albo i nie gra. Halo. Dobra. Dobra, tutaj dajmy o lodóweczkę. Albo nie, albo dajmy to. Jeszcze halo, czemu nie da się? Dobra, dajmy to na razie tu, bo tak. To bym chciał dać. O nie. No i tak to przekładać. Dobra.
O tu. To też tutaj. O. Oj, proszę bardzo. Teraz wszystko ładnie. Tu jest. Dobra. No i te, gdzie my mamy jeszcze te drugie? A tutaj mamy talerze. No dobra, no to są tu, tak to ładnie. Dobra, i dajmy oczywiście tutaj. Halo. Dobra. Poczekajcie, coś nie działa. Halo. Halo. Dobra. Położymy to na razie tu. No i dobrze, no nie no. A, już możemy wziąć do trybu normalnego. I poprzekładać, o, tutaj nasze rzeczy. Okej. Wiecie co? To nam jest niepotrzebne na razie. Dobra, czekajcie, spróbujmy jeszcze raz. Jak nie pójdzie, dobra. To wiecie, gdzie z tym idziemy? O, nóż nam upadł. Halo. A, nie mogę na razie. Hopsa. I weźmiemy to tu. No. I pięknie. Teraz wszystko ładnie. Poczekajcie, podnieśmy ten nóż. O. Nie wiem, dlaczego on w ogóle nam wypadł, więc... Nie wiem dlaczego, ale... Mamy 3 noże? W sumie. No dobra. Co musimy kupić? Dobra. Podpałki ten to na pewno. Takie rzeczy. No dobra. To idziemy na zakupki. Tutaj na początek idziemy. Pieprzu i soli jeszcze mamy, więc na spokojnie. Dzień dobry. Dobra, wiecie co? Od razu kupimy. Tego dajemy 9, bo tam jeszcze... O. Coś jeszcze? Tego jeszcze mamy. O, olej, olej.
Oleju to też 10. O. I wszystko. Wydamy 800. Wydaliśmy. Więc nie do końca mi się to spodobało, ale w następnym odcinku będziemy już tylko gotować. Jakby co, więc... Znaczy się nie gotować. W tym będziemy gotować, a w następnym to już będziemy tylko po prostu wydawać. No dobra. Dobra, worek z podpałką i węgiel. To tutaj, o. Halo. Dobra, to dajemy to. Dobra, tutaj, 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 tutaj. I teraz tak. To. Teraz olej, no dobra. Olej chyba nie musi wstać, co nie? Tak, nie musi, nie musi. Więc dajemy. O. Hej, dobra. Tu jest dobre miejsce. Właśnie te szafki są całkiem spoko. Dobra. Hops. Tutaj, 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 tutaj. Mamy tego normalnie full, a to nie jest wszystko, bo jak widzicie, mamy jeszcze aż dwa worki. Więc trochę tego jest. Ale no, teraz to nam już na długo wystarczy, więc dobrze, że nawet tyle. Ej, no nam już się nie mieści. No. Dobra. O nie, nie zamyka się. Dobra. Niestety tutaj to musimy podać, bo no takie coś nie może przechować, więc po prostu nie uda. O nie. O. Dajemy. Mamy aż 10 olejów, więc no ja właśnie, bo ja nie chcę zamknąć. Nie chcę zamknąć szafki. O, dobra, i ostatni olej. Dobra. I gotowe. <laughs> I co teraz? No dobra, no to tak. Musimy kupić dużo, ale to dużo rzeczy.
No. Wydamy bardzo w tym odcinku dużo hajsu. No. Dużo hajsu wydamy i to wiem. Dobra, antrykotu weźmiemy ze 3. Piersi z kurczaka z 5. Dobra. 1500 poszło, no nie. O matko. 1500, dobra, dziś będziemy bankrutami, ale... Ale spokojnie, spokojnie, nic nie trzeba się bać. Nie wiem, jak ja to tylko zmieszczę, ale to już będzie mniejszy problem. Okej. Dobra. Dobra. I jeszcze coś mamy? A, antrykot. No dobra. No i teraz to już tylko ziemniaki. No i te inne jeszcze takie. Czyli do trzeciego sklepu się kierujemy. No dobra. Chyba powinniśmy mieć wszystko gotowe, więc zaraz będziemy mogli po prostu tworzyć. No dobra. Dobra. Od razu dajmy tego wszystkiego. 10. Wszystkiego po 10. Dobra. I ziemniaków z 20. Dobra. Kolejne 174 zł poszło. No niestety. Ale no tak. No niestety tyle się zeszło, że... No, że tak. Otwórz pudełko. No, ja nie pomyślałem, że i jak ja to zmieszczę. No o tym to ja zawsze nie myślę. Kupując te rzeczy. Dobra. Tu najmniej jak się da. O matko, co takie duże. Aha. Hops, hops, hops. Hops, hops, o. No i ziemniaki. Ziemniaki to pójdą na dół. 20 ziemniaków. No nie wiem, jak ja to jednak zmieszczę. Halo? O. Dobra. O mater. Nie, nie, nie.
Hops, hops. Oj. Oj, oj, oj. Ile Ojej. Aha, to tu można tyle. Aha. To nie, no to my tutaj przełożymy ziemniaki. Tutaj musimy mieć ziemniaki. Ziemniaki. No dobra. I... Nie, pietruchy nie chcę, pietruchy nie chcę, pietruchy nie chcę. Jest chyba wszystko. A nie, jeszcze nie wszystko. Dobra. Jakoś to upchnie się, ale... No akurat ziemniaków już nam nie brakuje. I tak. I tu zróbmy... O. Tu zróbmy dział mięsny. Mięsny dział. Bo... No tak, po prostu tak będzie i ma być. Nie wiem, jak my tu zmieścimy ten cały dział mięsny. Ja za dużo nie wiem, czy my tego mięsa nie nakupimy. Ojejciu. O nie, o nie. Połóż to, o, mamy. Jeszcze jeden ziemniuk. Tutaj, o, no nie no. No nie no, zostaw to. Dobra, wiecie co? Otworzę restaurację, bo... Poczekajcie, ustalmy menu. Co my mamy? No kurczę, nie mamy. No dobra, no to mamy dwie porcję taką. No dobra. Menu. Dobra, wiecie co? Dajemy frytasy. I otwieramy. Dobra, grzeje się. My weźmiemy sobie talerz. Jestem na razie w czasie wielkiego przemeblowania, więc tak średnio. O coś, ale... Odłóż to. Mater.
Mamy. Aż są za ciepłe. No jak coś, to będziemy po prostu same frytasy grzali. Tyle. Dobra. Podajemy. Jeszcze zrobię po odcinku zrobię wszystkie te składniki, bo wiem, że nie zdążę. No i następny odcinek jeszcze przemeblowanie jakieś może uda się zrobić, więc dobra. Okej, ja nie wiem, jak się w ogóle... O, 3 papryczki. Dobra. O, no. I teraz to zmieścimy. Jeszcze, o, jeden antrykotr. Oj, teraz już jest ładnie. Na pewno ładniej niż przedtem, więc...
Mmm.
Okej, zaraz będę musiał też ich już obsłużyć, więc... A, w ogóle też... Już za chwilę. Bo to nie da się pomieścić. Proszę pana i... Dobra, wiecie co? To jest taki... Dobra. Niech zostanie to tutaj. Ketchup. No i niech tak zostanie. Dziękuję. Musimy, wiadomo, coś zarobić. Żeby nie być... Żeby nie stracić. Dobra. A już chyba się skończyło, tak? Kurde, skończyło się. To już grzeję nowe, grzeję nowe. Zabierzemy od tego. A. I grzeję. Dobra. Dobra. Halo. No działaj, no nie. Dobra. Jeszcze ketchup. Już, już, już. Już, naprawdę już. Frytki. No dzisiaj to jakieś nie za bogate to menu, ale... No ale niestety nie ma takiej opcji, żeby to zmienić. Oczywiście myjemy. Dobra. Już dziękuję.
Zaraz też będziemy musieli talerze myć. Ale to zaraz. Szybko! Co tu jeszcze zrobić? Dać. Dać. Dobra. Mamy. I pięknie. No i dziękuję. Mam nadzieję, że już nikt nie przyjdzie. W sumie chyba zarobimy choć część. Dobra, od razu to umyjmy. Żeby tak nie było. No dobra. Rób, rób. Ale się myją talerze długo. Dobra. Mamy. Dokładamy. Już. Dziękuję. Dobra, ja już nie dokładam tych frytek tam. Niech będzie już. Poczekajcie, ładnie to w ogóle wygląda. No jako taką żeśmy to ułożyli. No. No i chyba git. Dobra. Już, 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 już. No nie ma frytek już. Proszę sobie iść. Dobra. A personel? Od 10 mamy 7. Ej, niedługo będziemy mogli pierwszego naszego pracownika zatrudnić. Menu. Pen. Dobra. Nie można zmienić menu podczas dnia. No nie ma, rozumiesz? Ja już tu sprzątam i idę do domu. Pani też nie rozumie. No. Wszystko, wszystko pięknie, ładnie. Tu mamy 6 talerzy. No nie ma tam, proszę sobie iść. Już, koniec. Proszę wychodzić. Już. No. Proszę pana, zamknięte. Co? A, sorry, co ja zrobiłem? Dobra. Ojejciu, jejciu. Matko. No, hit, hit. No dobra. No i zobaczymy, ile zarobimy. Okej, frytki poszły dużo do góry. I zarobki 1600, codzienny wydatek 50. No dobra, nowy dzień i na tym będziemy kończyć ten odcinek. Koniecznie zasubskrybujcie, zalajkujcie, żeby nie przegapić. No i w następnym odcinku już będziemy tylko wydawać, bo będzie wszystko zrobione. I pa, pa!